Girl, dem a twist waistline, can't resist.
Siemano, z tej strony Bonkol, a to jest kolejna gra z cyklu Hipsteriady, czyli mało znana gierka. Dzisiaj pokażę wam gierkę, która jest zarówno single player oraz także online można grać. Natomiast my dzisiaj online nie zagramy, ponieważ tutaj nie ma wyszukiwarki serwerów. Trzeba znać IP, ale sprawdzimy. Pierwsze odpalenie, Survival Alone, New Game i w sumie nie wiem, czego się mogę spodziewać. Ale miejmy nadzieję, że to będzie coś fajnego, a nie zwykły jakiś taki zombie survival czy coś. Może będzie coś niesamowitego, no nie wiemy. Dobra, zobaczymy. Jakaś scenka, wprowadzenie tutaj. Dosyć, dosyć ładna. Nie ma żadnych słów, czyli tak, jest jakiś kut.
As the boat leaves, the sound of its engines are scarred into my memory.
A, jest coś. Coś opowiadają. Czyli jest wyrzucona skrzynia. W tej skrzyni my chyba byliśmy, tak?
I broke free from my coffin. The moment that followed lasted an eternity.
Mhm. Czyli zostaliśmy wyrzuceni w takiej trumnie w sumie na środek oceanu, rekiny. No i cóż, survival pewnie.
Who am I?
Halo, halo?
I can use this. I need to get out of here.
Dobra. Czyli jest jakaś opowieść. Podobne troszkę do Stranded Deep i Escape, żeby zacząć naszą zabawę. Dobra, jak widzimy, jest jakaś wersja alfa. Mamy jakiegoś ziomeczka. No, grafika taka se. Czekajcie chwilkę, zobaczymy. Gram w takiej rozdzielczości, ponieważ w takiej rozdzielczości nagrywam i nie rozciągam teraz. Quality fastest, fast, simple, good, beautiful. Zobaczymy, jak to wygląda. Language, czy jest po polsku? A, nie ma po polsku oczywiście, po angielsku. Dobra, dobra, dobra. Sprawdźmy teraz, czy nam komputer nie wybuchnie. Dobra. Ile mamy? 13 FPS-ów czy ile?
Dobra, sprawdźmy to. No, biegamy. Powiem wam, że optymalizacja taka sobie. Jesteśmy jakimś ziomkiem, który co tutaj ma do ogarnięcia? Mamy tutaj jakieś rzeczy. Mamy tutaj notatki. Mamy jabłuszka, które możemy podnosić. Nasz ziomek, znaczy dosyć fajnie to wygląda, bo z trzeciej osoby to rzadko kiedy. Tu jest jakieś ciało w ogóle. On tego nie chce otworzyć. On tego nie chce otworzyć, bo tu jest w ogóle jakieś ciało. Jeszcze poczekajcie chwilkę, zobaczymy effects. Gdzie są efekty? Fast, czekajcie, dobra, continue. Nie. Czy ja to zmieniłem odpowiednio? Chyba tak zrobimy. Dobra, to niepotrzebne nam są te cienie. Chociaż to nic nie zmieniło. Tak samo chodzi gra. Tak samo jest, taka sama ilość FPS-ów. Więc tak naprawdę mamy mapę, nie mamy mapy. Musimy się czegoś dowiedzieć. Mamy staminę, mamy pragnienie, wskaźnik głodu oraz wskaźnik życia. Tu są drzewa. Oczywiście inwentory pewnie na i. Mamy jabłuszko. Mamy także statystyki. Możemy dodawać jakieś dodatkowe tutaj statystyki. Mamy także crafting. Dosyć fajnie to wygląda, powiem szczerze. Ciekawi mnie opcja grania online z ludźmi. O, czekajcie. Mogę poruszyć drzewem. Aha, ale ja się chyba męczę wtedy. No niestety. Co on zrobił? Dobra, muszę odejść. Więc tak, tego drzewa nie mogę niestety przewrócić. Biegniemy dalej. Zabij tą muchę. No niestety nie mogę, bo... O, wow, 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 wow! Aligator! Aligator! Muszę uciekać. Muszę uciekać. Czekajcie, czy aligator może tu wejść? Jak myślicie? Czy ta gra jest na tyle mądra? Myślę, że tak. Aligator nie mógł tutaj wejść. Ja sobie poskaczę niczym Tomb Raider. Dobra, gdzieś jestem tutaj na górze. Teraz pewnie bym musiał rozpocząć moją zabawę od znalezienia jakichś rzeczy. No słuchajcie, jeżeli ja się rozbiłem na brzegu, to może przy tym brzegu są jakieś części, są może jakieś kawałki drewna. Zobaczmy. Tutaj jest brzeg, jakieś rozgwiazdy są, jakieś takie rzeczy. No ale nic, nic. Czy ja mogę pływać na przykład? Tak, mogę pływać i moja postać to robi bardzo dobrze. Robi to bardzo dobrze. I powiem szczerze, że spoko, no. Pływa, pływa, pływa. Tylko jest dziwne, mam dziwne wrażenie, że moja postać po prostu <laughs> cały czas ma głowę zanurzoną pod wodą i nie potrzebuje w ogóle oddychać. No, dziwne. No ale okej, może nie uprzedzajmy, może nie uprzedzajmy.
Nie mogę nurkować chyba że jeszcze nie odkryłem tej opcji. Chyba że jeszcze nie doszedłem tak daleko, aby odkryć tajemnicę nurkowania. Dobra, idziemy teraz tak, bo każda gra survivalowa oczywiście posiada crafting. Ja bym ten crafting chciał bardzo, bardzo wypróbować. Teraz tak, pozwólcie, że <laughs> nie będę się wdrapywał po drzewie. On dziwnie skacze, to mnie się troszkę nie podoba. No dobra, ale pozwólcie, że wrócimy. Tam jest jakaś wysepka mała. Mógłbym na tą wysepkę popłynąć. Głód wzrasta. No, cóż mogę powiedzieć? Czekajcie, jeszcze spróbujemy wejść z powrotem. Moja postać pływać pływa, ale chciałbym, żeby coś zbierała, żeby coś tutaj się działo w moim ekwipunku. Tak naprawdę za dużo tutaj nie wiem o swojej postaci. Tyle co ze wprowadzenia. Teraz, gdy wyjdziemy na brzeg, to może się dowiemy czegoś o tworzeniu przedmiotów. Czekajcie, wyjdziemy teraz tak. Ja sobie pozwolę zjeść jabłuszko. Mogę je wyposażyć, mogę dać tutaj, dobra, czyli okej. I mogę sobie... O, co ciekawe, moja postać faktycznie wzięła do ręki jabłuszko. I czemu ja nie biegam na przykład w tym momencie? Bo co? Bo jestem zmęczony? Nie wiem, dlaczego nie mogę biegać. Przed chwilą tak bardzo sprawnie biegałem. O, mogę się... O matko, jak to wygląda! Zobaczcie, jak on się skrada. Nagle jego ciało się tak bardzo wydłużyło. Ale powiem szczerze, że i tak to fajnie wygląda. W ogóle te pośladki, co on ma? Co on te poślady? Dobra, sprawdźmy to, idziemy dalej. Nie wiem, coś chyba zrobiłem źle, że nie mogę teraz biegać. Tu jest nasza cela. Czyli tu jest nasz początkowy... Znaczy nie taki początkowy. W tym płynęliśmy, w tym płynęliśmy. I tutaj niestety nic nie ma. Więc, o, już mogę biegać, spoko. Już mogę biegać. To co? Biegniemy w jakieś miejsce, w którym będziemy mogli na przykład zebrać drewno. Bo tak, no niby mam z tyłu, zobaczcie, mam tutaj taką, jak to się mówi, pochwę na mieczyk, na nóż, ale niestety w tym miejscu nic nie mam. Czyli muszę pewnie odnaleźć jakieś fajne rzeczy. Tutaj chodzi, o, tam jest jakaś budka, tam jest jakiś dom. Sprawdzimy. Oczywiście nie mogłem sprintować, ponieważ byłem zmęczony prawdopodobnie. Powinienem tutaj... O właśnie, widzicie, stamina w tym momencie spada. Czyli zmęczenie. No i teraz będę mógł sprintować przez chwilę. Okej. Tutaj mamy jakąś wieżę. Nie, to jest z wodą wieża. Ale jest coś tutaj, zobaczcie. Mamy coś. I co to jest? Czy to jest paliwo? A, dlaczego nie mogę podnieść tego? Dobra. Butelka.
Informacje. Butelka z olejem. Takim nie do picia, lecz takim olejem, który pewnie do silnika będziemy mogli dodać. Albo będzie mógł nam posłużyć jako olej do rozpalenia ogniska. Dobra, tutaj mamy jakiś domek. Sprawdźmy, co tutaj jest. Mamy jakieś... Co to jest? Tu jest jakaś walizka. Niestety nic nie ma w środku. Tu też nic nie ma w środku. Sprawdzimy tutaj. O! Butelka z olejem. Dobra, czy ja mogę... No, chyba mogę otworzyć drzwi. Nie, one są otwarte. To wejdziemy sobie tutaj. Znowu, w ogóle co to jest, kurde? Ja trafiłem na jakieś składy ropy, oleju? Co tu się w ogóle dzieje? Tu są klatki. W tych klatkach nic nie ma. Beczki. Beczki, które niestety nie są użyteczne w tym momencie. Czy tutaj są jakieś elementy, które mogę wykorzystać? Nie wiem, jakiś taki toporek, coś takiego. No, raczej w środku nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. I tych rzeczy niektórych nie mogę O, tu jest jakaś notatka. Proszę nie zostawiać ryb na podłodze. Menedżerzy, zarządcy tracą cierpliwość. <laughs> A ja nie chcę już, ja nie chcę mieć żadnych problemów. Dobra, czy to jest jakaś chata rybaka? Najprościej mówiąc. Tam pod spodem coś jest pewnie, ale nie mogę się tam dostać. Nie mogę się tam dostać. Dobra, więc tak. Jesteśmy, tu jest taka chatka. No i przy tej chatce niestety nic nie było. Mógłbym jeszcze postarać się... Czekajcie, może coś nad brzegiem. Nie, niestety nic nie ma. Idziemy jeszcze w jedno miejsce, sprawdzimy, co skrywa ta wyspa. No i cóż, no... Survival, jak to survival? Co mogę określić tutaj? Survival jak każdy inny, ale jednak się wyróżnia troszeczkę tym widokiem z trzeciej osoby. Jakiś tam silnik jest, w sumie nie wiem nawet jaki tu silnik, chyba przy odpalaniu tej gry był widoczny. Tutaj jest dziwna jakaś tekstura, myślałem, że jakiś skarb jest zakopany. Tutaj mamy skarpę. Sprawdziłbym, czy tutaj jest skok do wody i czy ten skok kończy się śmiercią. Chatka puchatka, no. Co my tutaj możemy skraftować z tego? Gdybym dał do craftingu... Czekajcie. Dodaj. Dodaj. Czy ja mogę z trzech butelek coś zrobić? Niestety się nic nie udało.
Co to jest? Aha, to jest połączenie. To jest połączenie chyba, tak? Dobrze rozumiem? A, niestety. To jest jeszcze taki troszkę... To jest jeszcze taka mała tajemnica, której do końca nie rozwiązałem, nie odkryłem. Ale dobra, więc tak, cóż mogę powiedzieć? Pory dnia są. Grafika nie jest najważniejsza. Przez chwilę miałem wrażenie, że optymalizacja jest słaba. No troszeczkę jest mało FPS-ów, ale cały czas jest taka sama ilość, czyli około 30 pewnie. O, około 30. I w tym momencie ja już nic nie widzę. W tym momencie ja już nic nie widzę. Ja tutaj w ogóle gdzieś schodzę i cudem w ogóle nie spadłem. Chciałem coś jeszcze tutaj zrobić przed końcem, bo ten materiał to wiecie, ta hipsteriada to jest taki... Ja pokazuję takie gierki, o których pewnie wielu z was nawet nie ma pojęcia. I jeżeli jakaś jest fajna, to potem w nią ciśniemy na live'ach, kręcimy odcinki na YouTubie. No, ale nastaje noc i ja tutaj nic nie widzę. I zobaczymy, czy... Tam coś jest. Czy to jest aligator? Czy jak zeskoczę, to... Nie, przeżyłem, przeżyłem. Ale mam... Ej, zobaczcie! Bardzo fajnie! Mam złamane nogi. Jak moja postać chodzi. Spójrzcie. Moja postać chodzi... Jest... Ała! Ale moja... Aha, i aligator nie może tu wejść. Czekajcie, aligator nie może tu wejść. I ja mam... Tracę krew i mam <laughs> złamane nogi. No dobra, aligator, zjedz mnie. Zjedz mnie, ja będę walczył z tobą, no. Zjedz. Zobaczymy, jak wygląda śmierć. Dobra. Czyli tak. Podczas śmierci dowiadujemy się, ile przeżyliśmy. No i koniec. I nie mogę powrócić. I nie mogę powrócić do miejsca, w którym graliśmy. Także myślę, że tutaj jak ta gra będzie online, to znaczy ona jest online, tylko potrzeba kolejnej osoby, aby z wami zagrała. To by było spoko. To by było spoko. Także dobra. To była gra Better Late Than Dead, czyli lepiej późno niż śmierć. No i cóż. Zobaczymy. Ja będę śledził. Jak będą jakieś aktualizacje, to na pewno sobie pogramy. I jakby ta gra była warta uwagi, to w przyszłości wrzucimy jakiś materiał. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie, można ocenić film. A ja wam dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych materiałach. I tak myślę, że to zobaczycie jeszcze w wakacje, nie? Na pewno to miłych wakacji wam jeszcze życzę. Na razie wszystkim. Cześć!